Nowenna do błogosławionej Salomei. Dzień trzeci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże miłości odwieczna, Ty w swojej dobroci udzielasz nam niezliczonych łask i obdarzasz miłosierdziem. Dzięki Ci składamy za dary, jakimi hojnie ubogaciłeś swoją służebnicę, błogosławioną Salomeę. Za jej wstawiennictwem wysłuchaj prośby, które Ci z pokorą i ufnością składamy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Błogosławiona Salomeo, Ty jako dziedziczka rodu Piastów i królowa Halicza troszczyłaś się o poddany Ci lud, kierując nim z mądrością i rozwagą. Uproś rządzącym narodami i wspólnotami światło Ducha Świętego w rozeznawaniu woli Boga, aby społeczności rozwijały się w pokoju i wolności. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Litania do błogosławionej Salomei. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święty Ojcze Franciszku, módl się za nami. Święta Matko Klaro, módl się za nami. Błogosławiona Matko Salomeo, módl się za nami. Szczepie krwi piastowskiej, módl się za nami. Wzorze godności królewskiej, módl się za nami. Obrazie cnoty anielskiej, módl się za nami. Kwiecie wstydliwości, módl się za nami. Perło czystości, módl się za nami. Przykładzie niewinności, módl się za nami. Królowo najpokorniejsza, módl się za nami. Żywicielko ubogich, módl się za nami. Opiekunko wdów i sierot, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Lekarko chorych, módl się za nami. Krzewicielko wiary katolickiej, módl się za nami. Skarbnico niebieskich darów, módl się za nami. Wybrana córko świętego Ojca Franciszka, módl się za nami. Oblubienico Chrystusowa, módl się za nami. Wzgardzicielko świata, módl się za nami. Wzorze zakonności, módl się za nami. Zwierciadło pobożności, módl się za nami. Przykładzie świątobliwości, módl się za nami. Męczennico umartwieniem, módl się za nami. Dziewic Matko i Ozdobo, módl się za nami. W życiu wsławiona cnotami, módl się za nami. Po śmierci sławna cudami, módl się za nami. Dziedziczko niebieskiej Ojczyzny, módl się za nami. Towarzyszko wszystkich świętych, módl się za nami. Patronko Polski, módl się za nami. Tarczo w jej obronie, módl się za nami. Pośredniczko rodaków przed Bogiem, módl się za nami. Wspomożenie prześladowanych za wiarę, módl się za nami. Nadziejo lepszej przyszłości, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, błogosławiona Salomeo, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty połączyłeś w błogosławionej Matce Salomei cnotę dziewictwa w małżeństwie z ubóstwem duchowym w ziemskim panowaniu. Udziel nam za jej wstawiennictwem, abyśmy naśladując jej cnoty i służąc Ci w pokorze, otrzymali od Ciebie koronę chwały. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.